It's just me, myself, and I. Solo ride until I die.
Siema, siema, e, teraz wam pokażę, e, jak zrobić e, glitchowany strój z ostatniego odcinka Niewidzialne ręce, co wam pokazałem, że zrobię, więc oto macie. Pierwsze, co musicie zrobić, to iść do sklepu z ciuchami byle jakiego. Ja przyszedłem do Binko. Pierwsze, idziecie do sekcji z y, spodniami, idziecie na jeansy, jeansy, idziecie na szesnaste, y, takie czarne jeansy. Jak to zrobiliście, idziecie na y, buty, dajecie na buty do biegania i bierzecie jakieś y, coś, żeby były czarne. Ja sobie wezmę te. No i potem idziecie na akcesoria. Kupujecie tutaj tylko jedną rzecz, ten najdroższy y, łańcuch. On jest ostatni, więc no, jak go kupiliście, to idziecie sobie na czapki. Idziemy sobie na czapki, kupujemy tą y, z odwróconym y, daszkiem z Security Serve. No i jak to zrobiliście, no to jesteśmy, wie, większość glitchu już wyszło, znaczy, no wystarczy tylko zrobić tą y, torbę, więc ja robię krótkie cięcie i widzimy się po przerwie. Siema, to ja po przerwie. Y, Do, do tego glitcha będziecie potrzebowali helikopter i strój z y, torbą z napadu. Y, nagrałem już kiedyś, y, na, jak się robi y, glitch, żeby zas-, y, zapisać sobie torbę z napadu. Więc teraz wystarczy wziąć y, helikopter i założyć strój y, z właśnie y, torbą. <coughs> Zakładacie, y, wsiadacie do helikoptera. Obojętnie jaki helikopter. Może być wasz, może być y, kogoś. No i wylatujecie na wysokość pierwszego budynku, którego zauważycie. No to ten może być, a nawet wyżej. No gdzieś tutaj. Nie za wysoko, żeby tylko wyskoczyć. No i wyskakujecie. I podczas y, latu dajecie spadochron. I teraz idziecie w menu interakcji y, na stroje. Wybieracie sobie strój, na który chcecie dać y, torbę, ale nie naciskacie go. I y, tak sobie czekacie, aż on wyląduje.
No i wylądował i jak będzie zdejmował y, y, ten plecak, to naciskacie y, X, X czy A, no i powinno wam się torba z napadu pojawić. I to jest cały glitch w dzisiejszym odcinku. Zostawcie suba, dajcie lajka i komentujcie, co chcecie zobaczyć następne. Nara!